Wszystkim, z tej strony QTLPS ETLOL, a dziś wam chcę pokazać przeze mnie polecany film dla was specjalnie. Oraz będę oglądała członków mojego klanu w Wildcraft. No i film to jest Piorun i Magiczny Dom. Nie wiem, czy widać, bo mój telefon jest taki głupi i mały. O, proszę bardzo, jest polecany przeze mnie i przez mojego tableta. Szykujcie się, bo niedługo film z moją kuzynką, więc no. I tu macie członków mojego. Nie wierzę! Wiecie, że to jest haker? Nie, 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 nie! Jak? To jest w ogóle gra, którą... Coś się włączyłam. To jest w ogóle gra, którą wam bardzo polecam. To są gry przeze mnie polecane. Jest to Animal Jam. No i... Ojejku, no zoomuj się, zoomuj. Matko, widzieliście to? Jeszcze Wildcraft jest. Tę grę wam oczywiście polecam, a oto moja ulubiona tapeta z wilkiem. A. To, do. Wiem, jest pierwsze piękne, ale mniej więcej mam tapetę teraz z liskiem. No bo ja bardzo lubię liski. Tak w ogóle to. A propos. Moja galeria. Tu jest to, co wam niedługo pokażę. Sylwon X Ambron. Do zobaczenia. W ogóle to trzymajcie się i pa pa!